Cześć, tutaj Krzysiek. Dzisiaj taki krótki filmik na temat, jak przegrywać zdjęcia z iPhone'a. Najprostszym rozwiązaniem jest, wydaje się, użycie kabelka. Kiedy podpinamy kabelek do telefonu, podpinamy go do komputera z systemem Windows, wyświetla nam się komunikat, jeszcze nas może zapytać telefon, czy zezwalamy na połączenie, dajemy OK i wtedy mamy dostęp do dysku. Tutaj ja mam taki akurat iPhone, który ma piętnaście giga wbudowanej pamięci, jeden giga wolnych, ale ten folder jest tutaj pusty. O, muszę zezwolić. O. I tak, i chcę sobie przegrać zdjęcia, a tu w tym katalogu są dwa zdjęcia. No, nie o to mi chodziło. Jak teraz uruchomię sobie galerię, no to okazuje się, że tu jest masę zdjęć, ale gdzie one są? Chcę sobie je zgrać na, na telefon, chcę sobie je zgrać na system i nie ma ich, tak? Musimy je zgrać. One są tak naprawdę w chmurze Apple'a i musimy je sobie stamtąd pobrać. Jak to zrobić najszybciej? Najprościej zrobić to w ten sposób, że musimy sobie tak ściągnąć aplikację specjalną iCloud. iCloud. Ściągamy ją sobie na, na... O, jest tutaj pobierz. Pokażę linki do tej aplikacji pod filmem. Klikamy pobierz, wybieramy miejsce, gdzie to się ma ściągnąć. To się nam ściąga, sto pięćdziesiąt sześć megabajtów i się ściąga. Dobra. Yy, no, jak się już to Wam ściągnie, instalujcie sobie to w dowolnie wybranym miejscu i po jego, po uruchomieniu na dole obok zegara prawdopodobnie pojawi Wam się taka ikonka iCloud, taka chmurka niebieska. I teraz tak, i to jest ważna rzecz. Klikamy sobie to prawym przyciskiem myszki i tutaj mamy otwórz ustawienia iCloud. Klikamy to. I tu pokazuje nam całą sytuację. W mojej, w, na przykładzie mojego telefonu widać, że mam zajęte już w tej chmurze, w tej darmowej opcji, całą przestrzeń. No i teraz fajnie by było z tej przestrzeni te wszystkie zdjęcia pobrać. Jak to zrobić? Tu musimy wejść sobie dalej u góry w opcje. Opcje na wysokości zdjęć. Tu są zdjęcia i opcje. Klikamy te opcje i teraz mamy dostęp, kiedy to włączymy, do takich nowych opcji, takich jak pobierz nowe zdjęcia i wideo na mój komputer. Tutaj jest ścieżka, gdzie automatycznie zdjęcia i filmy z mojego iPhone'a będą przez internet przesyłane do miejsca na moim, w moim komputerze. I to jest fajna rzecz. I teraz tak, dajemy oczywiście gotowe. Tu jeszcze damy ptaszka, bo to musi tak być. O tak. Tu wszystko musi ustawione być, dajemy gotowe, dajemy zastosuj.
I możemy to zamknąć. Czy coś się teraz dzieje w tle? No nie wiem. Jak to sprawdzić? Kliknijmy jeszcze raz prawym przyciskiem myszki w ikonkę tej chmurki i tu u góry mamy opcję prześlij zdjęcia i pobierz zdjęcia. Kliknę teraz pobierz to zdjęcia. O, pojawiła nam się taka zakładka, dwa tysiące osiemnasty rok, tysiąc sto dwanaście zdjęć, czterdzieści wideo. Kliknę sobie tutaj i daję pobierz. Tada. Czy coś się dzieje? Pojawi. O, już się zaczynają pojawiać zdjęcia. Jest nieźle. Jest nieźle. Pojawiają się foty i teraz tak. Musimy oczywiście mieć internet w miarę szybki, żeby nam to pobrało. I to właściwie wszystko. I musimy znać swoje dane logowania do naszego kon-, naszego konta w Apple'u. W ten sposób, kiedy tylko nowe zdjęcie zrobimy, one się pojawi automatycznie w tym miejscu. Fajna rzecz. Dobra, to tyle. Mam nadzieję, że się to komuś przydało. Jeżeli tak, proszę o łapkę w górę i subskrypcję. Aha, linki do programu będą pod tym filmem. Tam jeszcze taka instrukcja, krok po kroku, jak to zrobić. Dzięki za uwagę. Hej!